Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i witamy Was na kolejnym zdrapkowym odcineczku. Dzisiaj taki miksik Money Makera, szmaragdowych dolarów, masy kasy i green money. Zobaczymy, czy jakaś passa w lotto wróci, czy nie wróci.
Ty losowałeś sam?
Nie, tym razem te były z maszyny.
A z maszyny. Dobra, no to zobaczymy, co ta maszyna tutaj nam wydrukowała. <laughs> No dobra, Mario zaczyna.
Aha, tak żeś zadecydowała, no dobra. To
Tak, głowa rodziny, a szyja kręci. No.
dobrze, szukamy wobec tego worka w Green Money.
<laughs> I mówi kto co.
I cóż, znajdę coś? Mamy tak 23, 7, 34 i 27. No i tego spróbujemy tu poszukać. A mamy tak trójeczkę, 32, 12, 22, 18, 26, 21, 35, dziewiątka i 20.
No. No, koboki.
No został ostatni rządek. Co my tutaj jeszcze mamy? 4, 24, 28, no niestety, 33 obok i dwójeczka, czyli Green Money puste.
Jejku, już myślałam. Szkoda, nie?
No szkoda, szkoda.
Dobra. Masa kasy. Masa kasy z numerkiem 33. Sprawdzamy. Wszystko ustawiłam dobrze chyba. I szukamy tak. Szóstka, czwórka, jedenastka i 29. Już mamy oboczka, czyli 12, 35, 38, 1, 34, nie mamy trzydziestek,
Ojej, 40 również nie.
42, <laughs> tak za wysoko. Znowu 30, widzicie, 31, ojej, no czemu te trzydziestki sypią? 36, 2, o teraz to zjechało w dół i 7 obok, a bonus pustak. W bonusie 15 by było, ale nie ma. Gdzie te kontrolne? O, tutaj są. Mamy GA.
No cóż, skoro te za piątkę nic nie chciały dać, może te za dychę się lepiej spiszą. Ja mam z numerkiem drugim zdrapeczkę Moneymaker. I cóż, szukam.
Co my tu mamy? 17, 15, 27, 56 i 19. Czy takowe tu odnajdę? 31, 51, 46, 35, 22. Pierwszy rządek nic. W drugim mamy 32, 54, 33, 49 i 16. No niestety na razie nic. 52, 18, 47, 37 i 57. Uuu, coś cienko.
Oj, oj, oj.
11, 24, 45, 42 i ostatnia szansa 13. No niestety szansa niewykorzystana.
Ojejku. Dobra, teraz moja jeszcze szmaragdowe dolarki, tak? Numerek, kochani, 7. No to co? My szukamy tutaj dolarka, podkowy, podkowa mnoży. No zobaczymy, czy ta zdrapeczka uratuje nasz dzisiejszy odcinek, <laughs> czy nie.
Oby.
Oby, tak. A mamy tak, kwiatka, garnek, dzwon, biedronka, cytrynka, banany, muszla, trefl, po kolei pik, to się karty rzucają. <laughs>
No ale takich potrzebnych symboli to nie widać.
Jabłuszko, no właśnie, będzie chyba pustakowo. Wisienki, motylek, winogrono, awokado, ananas, serduszko, czyli kier, śliwka, no, <laughs> oj, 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 melon, bardziej przypomina arbuza,
Ojej. No ale to na jedno wychodzi.
klucz i tęcza. Dzisiaj mamy przecudowny odcinek, serdecznie zapraszamy. Mamy główną wygraną, kochani,
Tak, zostawioną w lotto.
<laughs> dla lotto. Ojej, dobra, są kontrolne, widzicie, różne, ale to nie jest wygrana.
I te różne są w każdej ze zdrapek, także cóż.
No niestety, nie udało się tym razem. <laughs> Co my zrobimy? Nic. Przecież nie będziemy przez lotto płakać. Tak będziemy dla Was nagrywać, póki nam starczy sił <laughs> i kasy na to. Także kochani, dziękujemy, że jesteście, za Waszą obecność. No i oczywiście zapraszamy na nasze kolejne zdrapeczki, nasze odcineczki. Pozdrawiamy cieplutko Was. No i do zobaczenia.
Zobaczymy się już wkrótce.
Trzymajcie się zdrowo, pa pa!
Pa!